Siemano, z tej strony Bracia, nagrywamy dzisiaj film z prawdziwego życia.
Błyszczyk.
Tutaj stawcie łapkę w górę i suba.
Klei się i zostawia
Nowy odcinek. Dobra.
Te koki były symboliczne, można je od razu wyrzucić.
Znaczy no, nowa seria. Gram online.
Nie pamiętam, kiedy takie były w modzie.
Dobra, wychodzę.
No cóż, taka sukienka nadaje się na imprezę dla dzieci.
Muszę, muszę... Mieszkam w Paleto Bay akurat.
Dodać jeszcze czerwony nos klauna i można bawiać malucha.
O, idę do garażu. Jest mój cross. Jest.
Wiejska Gucci.
Mam crossa, auto zostawiłem w swoim garażu.
Materiał i fason wskazują na Chiny. Nie takie.
Jakby w warsztacie chyba.
Na pewno bym tego nie kupiła.
Zaraz tam podjadę. Stawcie w ogóle łapkę w górę i suba.
Ania nie słyszy druzgocącej krytyki swojej garderoby.
O, sorry. Aha.
Właśnie wchodzi do apartamentu damy. Fajowo.
Zaznaczę sobie na lokalizacji.
Duże mieszkanie. Kolorowo, tak jak lubię.
Yy, Okej.
Nawet kaloryfer pomarańczowy. Cudny kolor.
A, nie w tę stronę.
Kuchnia też nie mała, świetnie wyposażona.
To jadę.
Wszystko aż lśni.
To jedziemy.
Lampka jak żarówka z kamyczkami. Ciekawa dekoracja.
O,
Boska łazienka, zawsze o takiej marzyłam.
to jedziemy.
Wejdę do wanny. Do tego jeszcze róże i szampan.
Jedziemy.
Będę się rozkoszować.
O.
Ile ciuchów. Wygląda ładnie, ale początkowo myślałam, że to piżama.
O, mamy dużo czasu.
Fajna, mogłabym taką nosić. Świetna, podoba mi się. Też mam sukienki, ale nie tyle, bym mogła codziennie wkładać inną.
Dobra.
Super łóżko. Ogromne.
To jutro chyba więcej.
Wszystkie kolory tęczy. Można się malować nawet co godzinę inaczej.
Za chwilę się zatrzymam, muszę trochę.
Bez figury. Pewnie jest szczuplutka. Jak rozumiem, żadna jest ładna i zgrabna. Pora przeczytać zadania od ślicznotki. Cześć Aniu, witaj w mieście kasztanów w Kijowie. Rozkoszuj się moim życiem.
Zobaczę, ile mam.
Obejrzyj mieszkanie, a później czeka cię egzotyczny obiad z moją przyjaciółką.
siedem tysięcy mam, bo mam dwa na koncie i
Mam nadzieję, że nie będzie żab ani węży.
w gotówce mam przy sobie pięć.
Budżet na dziś sześćset złotych.
Jadę tylko coś zobaczyć.
Wieśniaczka cieszy się z kasy, żadna jest już gotowa poznać nową rodzinę.
Co tam się dzieje?
Dzień dobry.
Zawie coś, co się stało.
Jakie jesteście ładne, ty też.
Dziękuję. Ciocia też jest ładna.
Coś się dzieje.
Od razu rzucają się w oczy wzrost i uroda.
Mais j'ai
O, sorry za te dźwięki innych.
Tatiana Witaliewna, ciocia Tania, rzadko macie ładnego
Non, c'est la région.
Dobra, idę stąd, bo
J'ai capté euh, ça.
Śliczna wnusia.
żeby nic mi się nie stało
Mama jest przemiła.
Ah ouais, là.
od tego dymu.
Od razu musimy popracować przy
Ouais.
Dobra, się ciszę, bo te ludzie tu inni gadają.
sadzeniu ziemniaków. Coś takiego. Kop, a ja będę sadzić.
Ouah, j'ai pas fait ça.
Nie chcę tego robić.
Incroyable.
A co?
Spróbuj, jak będzie wygodniej, na prawą czy na lewą rękę. Tak? Ziemię rzucaj tutaj. Nie wychodziło mi. Nie wiedziałam, jak wbić szpadel w ziemię, co w ogóle z nim robić.
Oui.
Czekajcie, ja tu...
Mocniej.
Euh,
Widzisz, mówiłam, że będzie ciężej. Ani drgnie. Dasz radę. Nabierz ziemię na szpadel i rzuć tutaj.
Oh putain, il est là.
Dobra, jadę.
Masakra. Bez przesady.
Jadę już na
Taką pracę wykonują dziewczyny.
garażu, jedziemy, to wam
Może nie powinnam
Là, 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 là.
pokażę auto i przerobimy trochę może motor.
tego robić. Dla dziewcząt ze wsi to nic trudnego.
Dobra, jadę szybko.
Jak wygląda kwestia narzeczonych takich ładnych dziewcząt?
Non, moi, c'est pas
Zostawiajcie suby i łapki w górę.
Uderzyłam czułą strunę.
O nie! Nie.
Allez, allez,
Byłam w związku, ale niestety zabrakło
Jezu.
il est temps.
szczerości.
Enfin.
Ksił się z prostytutkami zamiast spędzić ze mną urodziny.
Sorry widzowie za te dźwięki, ale no...
To dla mnie bolesny temat i staram się go unikać.
Ludzie jak to się odzywają, to nie po polsku.
Kop dalej, muszę iść.
Dobra, jadę.
Jak to unieść? Już nie mogę. Poczułam się jak delikatnie
Trochę tylko podgłoszę w sumie. Jadę.
Dżdżownica. Mam dość, boję się robali.
Allez,
Nie chcę już kopać.
Dobra, jadę. Hmm. Jeszcze ile? trzy czy siedem kilometrów? sześć.
Zespół nie cofnął się przed żadnym wyzwaniem.
O! Zwolniłem trochę. Ile mam już minut? pięć. Jadę dalej.
il est là. Je suis là,
Zobaczycie, co moje auto umie robić. Dobra, ale szybko jadę.
allez.
Ja mam mieszkanie w Paleto Bay. Mam mieszkanie w Paleto Bay, a garaż w Los Santos, więc na odcinkach długo drogi zawsze będzie, jak będziemy gdzieś jechać. Nie no, dobra. Oni mnie trochę...
Zobaczę tu. O, ile graczy tu jest. O. Nie. Jadę jeszcze. Jadę jeszcze na chwilę do sklepu. Nie będę go okradał. Ale tu odstawimy na chwilę Rosika. Idę o bankomat, może wypłacę pieniądze. Wypłać, tak. Nie, wypłać. Może wpłacimy trochę. Dwa tysiące wpłacimy. Wypłać. Dobra, wypłacę tylko sobie pięćset dolarów, tak? Dobra. I idę do ten, tutaj tylko do sklepu coś kupię sobie napój. Nie tu. Kurde, na dworzu można tu kupić gdzieś napój? Yy... Dobra, kupię. O, to jest kawa. To jest tam wyżej na dworzu? Nie, dobra. Yy, rób zakupy. O, cztery dolary. Okej. Już. Dobra, idziemy. O, ale ładne auto, dobra. Nie, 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 nie. Jezus. O, dobra. Mogę już w końcu jechać. Mamy jeszcze czterysta... Coś... Cztery... Nie! Tak, czterysta osiemdziesiąt dolarów. Tak? Nie, pięćset, dobra. pięćset dolarów jeszcze mamy. O. Dobra, jadę. Dobra, szybko. Już przede mną na motorze. Ciekawy ten motor się wydaje.
Mam, widzowie, jedną broń. Trzymam właśnie taki kara karabin. Mam jeden, bo się trochę uszykowałem. O. Dobra, zaraz będziemy. Ale szybko jedziemy. Nie chciałbym się tu wydupić nigdzie. Dobra. Wojna handlowa. Nie, to nie idziemy. O, jakiś gracz, to skręcimy tu, żeby nikt nas nie dorwał. Niektórzy tu są tak wyposażeni. Dobra, jadę, jadę tutaj na skróty przyjadę. O nie, górki. Co ja zrobiłem? Dobra, i... Dobra, jadę. O kurde. O nie. Szybko. O nie, wydupiłem jedną lampę. Się trochę obiłem. O, zaraz będziemy. Już nawet chyba widzę. Dobra, jadę, jadę, jadę. Obok areny takiej, gdzie auta jeżdżą, to jest ten garaż. Kurde no. Dobra, zobaczę ile minut, bo jedenaście to tak dwanaście nagramy. Żeby jeszcze zobaczyć w ogóle ten garaż. O. Co się stało? O Jezu. O, jestem już. Dobra, podjadę wam jeszcze pokażę auto. Nie, cofnij, cofnij. Krosa tu chwilę, albo nie. Krosem jadę, bo zostawię krosa w środku, a wyjadę autem. O, sorry widzowie. To chciałem zabrać.
O my god. O, jestem. O, jest i moje autko. Mustang. Dobra. Nie. Jadę nim. Wjeżdżam. O. Dobra. O, wyjeżdżam już. Dobra. Widzowie, nic się nie stało jakby co. Tylko lekko w ten motorek uderzyłem. Kurde no. Dobra. Zostawcie łapkę w górę i suba do następnego odcinka. Narra!